Paradontoza jest chorobą bakteryjną dziąseł i kości, atakującą jamę ustną. Pierwszym z objawów parodontozy jest krwawienie dziąseł. Pacjent przychodzi z reguły z bólem do dentysty i skarży się na krwawiące i bolące dziąsła. Paradontoza w ciężkich przypadkach może powodować utratę zębów. Leczenie parodontozy jest dość długie i skomplikowane. Polega na leczeniu farmakologicznym, jak również na czyszczeniu jamy ustnej różnymi metodami. Czyli wyróżniamy kilka metod czyszczenia zębów, dziąseł i tkanki kostnej, a właściwie korzeni zębów, i w zależności od tego, jak głęboko dotarła infekcja, możemy czyścić zęby różnymi metodami. Metoda scalingu, root planingu, metody kiretaży, sterowane regeneracje tkanek. Część pacjentów myśli, że paradontoza jest nieuleczalna i tak myślano kiedyś, że nie jesteśmy w stanie nic zrobić, że paradontoza jest, dziedziczymy paradontozę po rodzicach albo po dziadkach i nie jesteśmy w stanie jej wyleczyć. To jest oczywiście mit, dlatego że paradontozę w dzisiejszych czasach możemy spokojnie leczyć. Ona jest całkowicie uleczalna i jest to choroba odwracalna. Jest to choroba bakteryjna. W momencie, kiedy uda nam się wyeliminować bakterie z jamy ustnej, jesteśmy w stanie wyleczyć albo przynajmniej bardzo mocno zaleczyć stan zapalny.